Dzisiaj pokażemy Wam, jak z obierek z pieczarek zrobić przyprawę, którą można wykorzystać do zup i sosów. Zaczynamy od obrania grzybów. Skórki odstawiamy w jednym miejscu. Następnie główki można wykorzystać do czegoś innego, np. zapiec serem, a obok na blaszce stawiamy skórki. Suche i przestygnięte wkładamy do misy blendera, a następnie miksujemy na proszek i wkładamy do słoiczka. Tak powstała nasza grzybowa przyprawa.